Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszny, pszenny chleb na drożdżach, pieczony w nieco inny sposób niż tradycyjny. Wszyscy zapewne słyszeliście o chlebie z garnka. Ja pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić taki pyszny chleb z worka. Pyszny chlebek, który upiekłam w rękawie do pieczenia mięsa. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba i chętnie z niego skorzystacie. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Do miski wlewam 400 ml letniej wody. Woda o temperaturze ciała. Do miski wodą wsypuję 7 g suchych drożdży. Możecie rozpuścić w wodzie 25 g drożdży świeżych. Dodam również jedną łyżeczkę cukru oraz jedną łyżkę mąki. Całość wymieszam i odstawiam na bok na 10 minut. Następnie do mojej miski przesieję mąkę. To jest mąka typu 500. Tutaj mam 650 gramów mąki. Następnie do miski wsypuję łyżeczkę soli. Całość dobrze wymieszam do połączenia wszystkich składników. Mieszam najpierw łyżką, a następnie mąkę wrobię w ciasto ręcznie. Kiedy mąka ładnie wrobi się w ciasto, wszystkie składniki się połączą, ciasto wyjmuję na stolnicę. I tak mniej więcej łyżką oleju smaruję sobie ręce. I dobrze wyrabiam ciasto, wrabiając w nie olej. Wyrabiam ciasto tak mniej więcej przez 5 minut.
Ok, kiedy ciasto już wyrobimy, wyrobione ciasto układam w kulę. Ono jest ładne i sprężyste. Ciasto przełożę do miski. Moje ciasto przełożę do miski, którą wcześniej posmaruję olejem. Miskę przykrywam ściereczką i moje ciasto odstawiam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia, tak mniej więcej na godzinkę. Kiedy chleb podwoi już swoją objętość, lekko go zagniotę, tak aby odrobinę odpowietrzyć. Ponownie ułożę w kulę, ułożę na dnie miseczki, przykryję ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na następne 30 minut. Moją stolnicę podsypię mąką i wykładam na nią wyrośnięte ciasto. Ciasto ładnie rozciągam i zawijam do środka. Ponownie rozciągam. W ten sposób napowietrzam ciasto na chleb i zawijam. Ok, zwijam do środka i sklejam brzegi ciasta. Formuję bochenek chleba. Następnie na moim chlebie zrobię nacięcia.
Cięcia. I tak przygotowany chleb wkładam teraz do rękawa, do foliowego worka i zamykam woreczek dołączonym zamknięciem. Przygotowany w ten sposób chleb wykładam na tacę do pieczenia i zostawiam na 15 minut do wyrośnięcia, a w tym czasie rozgrzewam piekarnik do 180 stopni Celsjusza. I przygotowany w ten sposób chleb piekę około 50 minut w temperaturze 180 stopni Celsjusza. Funkcja piekarnika góra-dół. I tak oto prezentuje się mój chleb wyjęty z piekarnika. Teraz bardzo ostrożnie otwieram woreczek. Ulala. Chleb wygląda wspaniale i pachnie przepięknie. Chleb delikatnie wyjmę na kratkę i chwilę przestudzę. Pozwolę mu odparować. Ale jak widzicie, wygląda pięknie, skórka jest twarda, chrupiąca. Od spodu pięknie wypieczony. Jak tylko trochę przestygnie, pokażę Wam, jak wygląda w środku. I w ten oto sposób wygląda mój upieczony chlebek. Pachnie przepięknie. Na początku filmu na pewno widzieliście, jak wygląda w środku. Wyrósł niesamowicie piękny, wypieczony od spodu. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się przyda, chętnie z niego skorzystacie. Ja dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie! Pa!